Dzień dobry moi kochani, witam Was ponownie w mojej magicznej kuchni. Czas gotowania rozpoczął się wczoraj, a można powiedzieć dzisiaj w nocy, więc dzisiaj kontynuujemy nasze gotowanie. Co już mam, a co będę potrzebował? Mam już mięso, które będzie mielone z gotowanymi warzywami z naszego nocnego wywaru i z tego powstaną krokiety. A warzywa i cały bulion będzie łączony dzisiaj z nastawionymi wczoraj w nocy. Buraki były e, zalane ilością wody na przysłowiowe dwa palce i do tego był dołożony liść laurowy i ziele angielskie po to, by przez całą noc buraki puściły ten najlepszy sok.
Burakami.
I dzisiaj raniutko ugotowałem wszystko na bardzo wolnym ogniu i za chwilkę będziemy przystępować do połączenia bulionu warzywno-mięsnego, czyli rosołu, z naszą buraczaną bazą. Więc zapraszam Was serdecznie. Zaczniemy od mielenia mięsa do naszych krokietów. Dzisiaj jest to kurczak, więc potrzebuję... Dlaczego kurczak i dlaczego z części udowych? Możecie wykorzystać również mięso z części od piersi, ale do krokietów potrzeba mięsa, które jest bardziej soczyste, więc uważam, że właśnie z ud, z podudzi będzie najlepsze. Będę je mielił i potem będę mielił razem z warzywami, które gotowałem w naszym bulionie. Najpierw pozbiera, pozbywamy się skóry i kości. Ja skórę akurat nie za bardzo lubię. I wrzucamy nasze mięsko do maszynki. I będziemy je mielić. No i przekładamy nasze mięsko i zaczynamy mielić. Uważajcie tylko na palutki. Babcia zawsze powtarzała, żeby uważać na palutki. No, ale wiecie. Kurczak jest delikatnym mięsem, więc bez problemu powinien się tutaj nam pięknie mielić. I za chwilkę będę dodawał warzywa do mięsa.
Mięsko już prawie że zmielone, a teraz dokładam warzywa. Ja nie bardzo lubię, żeby coś się marnowało, a doszedłem do wniosku, żeby mięso, cały farsz naszych krokietów był bardziej soczysty, bardziej bogaty w smak, wykorzystam warzywa, które gotowały się razem z mięsem, dając nam przepyszny wywar. Wszystko razem później połączę i dodam naszych grzybów, bo chcę, żeby to był farsz właśnie mięsno-warzywno-grzybowy. Dzisiaj grzyby to boczniaki, mam szarą pieczarkę i do tego mam podgrzybki. Kończymy mielić warzywa do naszego mięsa. Ja dodam jeszcze troszeczkę świeżych ziół. W oczekiwaniu na nasze grzybki po prostu dodamy aromatu, no i witamin. Zacznę od pietruszki. Dodam jeszcze odrobinę młodego selera w naci, koperku i świeżego szczypiorku z częścią białą, czyli z naszą dymką. Zioła dodadzą fajnej pikanterii, ale też i świeżości naszemu farszowi, naszemu farszu. Niemniej jednak zielenina w mięsku i w warzywach wielce wymagana jest, iż daje i wiaterek, i koperek, i dobrze, dobrze się w głowie robi, i świeżość nastaje po prostu. Także ziołujemy i farszujemy. I boczniaczek do środka. Kochani, oprócz świeżych grzybów do naszego farszu dodam troszeczkę e, suszonych grzybów. Ja je troszeczkę podgotowuję, ale dosłownie krótko, to są trzy do pięciu minut. Dlaczego? Dlatego, że zależy mi na farszu, żeby był delikatny, warzywny, ale o wybitnym smaku i takim zabarwieniu grzybowym. Mamy jesień, więc korzystajmy z tych darów. Dlatego e, oprócz, tak jak powiedziałem, świeżych grzybów, e, tutaj króciutko gotuję grzyby suszone. W środku mam i kurki, mam jednego rydza, mam podgrzybki i mam dwa prawdziwe grzybki.
Grzybki na grzybku i z grzybkiem do grzybka. Smacznego. Grzybki mi się ładnie tutaj podgotowały. Gotowały się dosłownie pięć minut, naprawdę króciutko. Grzyby są bardzo delikatne i nie potrzebują długiego gotowania. A do tego wszystkiego jeszcze w krokiecie będą one zapiekane, więc nie ma problemu. A dodadzą nam cudowny smak. Poczekam, aż odrobinkę przestygną i zmielę je na koniec. I zabiorę się za wymieszanie całej naszej masy na farsz do naszych krokietów. Wywar oczywiście zostawię. Jest niebywale pachnący, jest bardzo intensywnie grzybowy i na pewno przyda mi się do następnego gotowania. Grzybeczki troszeczkę przespłucone. Postaram się powolutku zacząć je tutaj mielić. Podobno nie powinno się bardzo gorących rzeczy mielić w maszynce, ponieważ się noże, noże tępią. Ta maszynka ma około osiemdziesięciu pięciu lat, więc myślę, że przeszła już wiele rzeczy i byle ciepły grzyb jej raczej chyba nie zaszkodzi. Więc zaczynamy mielić. Ostatnie grzyby, więc kończymy nasze mielenie i zabieramy się za mieszanie naszego farszu. Po to, żeby przeczyścić całą maszynkę, na sam koniec jeszcze zmielę jeden burak. On wyciągnie wszystko, co ewentualnie w niej zostało, czyli wszystkie dobro grzybów, naszego mięska i ziół. Trochę żmudna praca, ale można sobie pokontemplować przy tym mieszaniu. No a zapach jest obłędny. Wszystkie warzywa, grzyby i zioła mamy już e, zmielone i dokładam to wszystko do wcześniej zmielonego mięsa. I będziemy ubijać to e, i mieszać na jednolitą masę, czyli robimy farsz do naszych krokietów. W ruch idą rączki, a może jeszcze jedna łyżeczka. No. Musimy to wszystko pięknie wymasować na jednolitą masę. Zapach już jest obłędny, zioła i grzyby robią doskonałą robotę. E, teraz zobaczcie, mięso dlatego wybrałem z tej partii kurczaka, ponieważ ono jest, nie jest suche, jest bardzo soczyste, a do tego wszystkiego jeszcze e, ugotowane e, dzień wcześniej, to znaczy w nocy e, w naszym wywarze. Ma niebywale cudowny smak, ale też i aromat, ale też i taką gładkość i delikatność. Farsz będzie idealny.
E, możemy deli-, możemy spróbować
Myślę, że tylko odrobina soli i pieprzu, ponieważ mięso i warzywa już były gotowane z odrobiną właśnie soli i pieprzu, ale farsz powinien być troszeczkę pikantny, zarówno smakiem ziół, ale też i wszystkich przypraw, szczególnie pieprzu. Ja użyłem dzisiaj pieprzu kolorowego, jak zwykle zresztą. Jest to mój ulubiony pieprz, bo ma największy, ma największe spektrum smaków, jest najbardziej bogaty. Musimy wymieszać dokładnie naszą masę, żeby wszystkie elementy się e, połączyły dokładnie. I za chwilkę będziemy e, robić nasze krokiety, a później o, krokiety będę opiekał. Jeszcze zdecyduję, czy w, na patelni, czy w piekarniku. Myślę, że ja dzisiaj zrobię to na patelni. Wy możecie oczywiście krokiety opiekać również w piekarniku. Farsz już jest gładziutki, wszystkie składniki się pięknie wymieszały, ma jednolitą konsystencję, więc przystępuję do formowania naszych krokietów. Dzień wcześniej zostały zrobione, hmm, znaczy o poranku zostały zrobione nasze placki e, do krokietów. Robimy dokładnie tak jak na naleśniki. E, Mogą być odrobinkę może grubsze, ale pamiętajcie, żeby zachowały swoją sprężystość. Moje nie są zbyt, zbyt mocno wypieczone, ponieważ i tak będą jeszcze raz dopiekane. Jak ja faszeruję, w jaki sposób robię krokiety. Taka ilość łyżkowa, mniej więcej na środku. Zawijam na raz i później, żeby nam farsz nie wypadał, robię kopertki. I dowijam krokiety do końca. I w ten sposób możemy zapiec, możemy je posmarować odrobinką białka, wtedy będą miały piękny złoty kolor. Możecie, możecie, jeżeli tak lubicie, w jajku i w bułce, czyli troszeczkę jak ala schabowy. Ja jednak dzisiaj tylko zostanę przy takiej wersji do zapiekania, ponieważ farsz jest już i tak bardzo intensywny, jest bardzo grzybowy, więc jest dosyć ciężki, więc nie będę dokładał dodatkowego ciężaru, więc je tylko delikatnie opiekę na maśle.
Teraz przyszedł czas na skomponowanie naszego barszczu, czyli wczoraj ugotowane buraki, wczoraj zrobiony wywar warzywno-mięsny. Czas teraz połączyć. Mam trochę buraczanego, jakby buraczanej bazy, czyli naszego bulionu i połączę to z naszym bulionem mięsno-warzywnym. Odcedziłem buraczki, ale na koniec dodam odrobinę, ponieważ tak jak robiła to moja babcia, odrobinka buraczków w środku dla przełamaniu, dla przełamania po prostu jakby konsystencji, daje fajnego charakteru. Podłączam gaz. Pamiętajcie, żeby już nie zagotowywać, tylko podgrzać. Nasze buliony nie mogą się zagotować, ponieważ wtedy zmętnieją. Łączymy buliony wtedy, kiedy są ciepłe. I czekam, aż troszeczkę się zagrzeją i zacznę e, piec nasze krokiety. Barszcz nam się grzeje, więc pora zająć się naszymi krokietami. Patelnia już rozgrzana, dodaję odrobinę masła, bo nasze krokiety będę piekł na maśle. Czekam, aż się rozpuści. W międzyczasie kontroluję temperaturę naszego barszczu. On ma być tylko podgrzany. Tak jak powiedziałem, jest to istotne, ponieważ jeżeli doprowadzicie do wrzenia barszcz, barszcz czy rosół, one mętnieją. Wtedy są takie nieapetyczne. Nie tracą na smaku, no ale są, nie są takie klarowne, więc starajcie się podgrzać do momentu, kiedy to jest, no, zaczynają być takie malutkie pęcherzyki jakby wody. Widać, że to się zaczyna, chce gotować, ale nie doprowadzajcie do wrzenia. Ja myślę, że mój barszcz jeszcze będę doprawiał odrobiną soku z cytryny i odrobiną cukru. Jeszcze sprawdzę smak. Tak, zdecydowanie. Za chwilkę to zrobię, bo masło nam tutaj się już topi, więc czas na nasze krokiety. Zmniejszamy gaz, żeby nie był bardzo duży i żeby nam się krokiety nie, roz, nie otworzyły, kładziemy najpierw tą zamykaną częścią na dole i pozwalamy, żeby zaczęły się piec. Żeby wydobyć większą ilość soku z naszej cytryny, który będzie mi potrzebny do dodania smaku w naszym barszczu, zawsze starajcie się wyturlać właśnie cytrynę czy limonkę. Ona wtedy w środku troszeczkę pęka i jesteśmy w stanie wykorzystać więcej jej soku. Możecie robić przez sitko lub przez palce. Chodzi o to, żeby nie było w środku pestek.
Dodajemy najpierw cytrynę. Cytryna odzyska nam kolor naszych buraków. Będzie, mam nadzieję, rubinowy. Następnie dodajemy cukier. Ja używam cukru trzcinowego. Myślę, że taką pół, półtorej łyżki na początek i mieszamy całość. Zaraz zobaczę, jaki będzie smak. Chcę uzyskać mm, wyrazisty smak buraków z taką lekko kwaśno-słodką nutą. Sok z cytryny dodaję dlatego, aby właśnie podbić ziemistość smaku buraka, ale też i wydobyć jego kolor. Dobrze, nasze krokiety już się ładnie podpiekły, barszcz gotowy, więc przystępuję do skomponowania naszego dania. Zacznę od dosłownie kilku buraczków, tak dla okrasy. Postaram się je troszeczkę cienko pokroić, o takie plasterki. Wtedy będą wygodniejsze do jedzenia. Myślę, że takie dwie cząstki wystarczą. No i za chwilkę zacznę nalewać nasz barszcz. Dobrze, nasz barszcz już jest gorący, nalewam go. Barwa jest, myślę, że piękna. Zobaczcie, jest rubinowy. I za chwilkę dołożę krokiety. Myślę, że taką słuszną porcją będą dwa krokiety. Są ładnie przyrumienione. I odrobinka ziół. Myślę, że dla dekoracji odrobina rwanej pietruszki będzie jak najsłuszniejsza.
I tak wygląda moja forma barszczu czerwonego, bardzo esencjonalnego, z ziołami i krokiety właśnie warzywno-mięsno-grzybowe. Mam nadzieję, że danie Wam się spodoba, że spróbujecie je ugotować w domu i że będzie Wam smakować.
Uprząśniczki siedzą jak anioł kręciołki, robią, robią sobie z kurczaczka glizdołki. Dziękuję.
Jak lekarz będzie potrzebny, to mówcie.
Czy możesz jeszcze to powtórzyć, please?
Nie wiem, czy tak wyjdą.
No wiem, dobra.
Boże, żeby tutaj coś... Dobra, to niech coś tam wychodzi chociaż.
Na Insta wrzucaj.
O Boże.
Właśnie chciałam na Insta, ale poczekaj, bo tego nie chcę wrzucić. To już tam... Poczekaj. Mhm.
Poczekajcie. Jak to, jak to było? Siedzą sobie, siedzą. Nie, siedzą.
Uprząśniczki się.
Uprząśniczki siedzą jak anioł kręciołki, robią sobie, robią z kurczaczka glizdołki.
<laughs> Idzie na Insta.
Wiecie, to pierwsze jest najlepsze, bo potem drugie to już człowiek nie, nie bardzo.
Mm. Ale kto się spodziewał, ty?
Raz, dwa, trzy, akcja.
Kończymy mielić warzywa do naszego mięsa. Ja dodam jeszcze troszeczkę świeżych ziół. W oczekiwaniu na nasze grzybki po prostu dodamy aromatu, no i witamin. Zacznę od pietruszki. Dodam jeszcze odrobinę młodego selera w naci, koperku i świeżego szczypiorku z częścią białą, czyli z naszą dymką. Zioła dodadzą fajnej pikanterii, ale też i świeżości naszemu farszowi, naszemu farszu. Nie wiem, jak powiedzieć, farszowi?
Farszu, farszu. Farszowi?
Państwu przedstawić czerwony barszcz na e, grzybach i z warzywami i do tego krokiety e, z ziołami i e, farszem mięsnym e, z przepysznej wiejskiej kury. Mam nadzieję, że smakować będzie.
Ja mam ślinotok na zapach.
Kwaskowy. Mm. Jaki treściwy. Mm. To nie jest woda.
Ale, ale, ale słuchajcie, jak to wygląda. Kwaskowy, a ja pierwsze co, jaki słodki.
Mm. Bo ja lubię słodycze i dlatego y, prędzej chyba poczuję smak y, kwasu y, pietruszka.
Pyszny.
Jak musi być, to trudno. Wiem, że dla zdrowotności. Czy to można maczać w barszczu?
Można jeść dowolnie.
Ja najpierw spróbuję samego.
Mm.
Naleśniki boskie.
Mm, dziękuję. Rozpoznawać smaków. Mm, ale on jest taki bogaty. Mm, ile rzeczy w nim naraz jest?
Farsz składa się z mięsa, ale z części podudź i pałek, czyli tego bardziej delikatnego, bardziej soczystego.
Mm.
I w środku jest, są warzywa z rosołu. Jest tam pietruszka, marchewka, jest seler, jest cebulka, trochę czosnku i do tego są grzyby. Ja użyłem grzybów, tam są kurki, rydze i do tego są podgrzybki. Także mam nadzieję, że
Ale za zapach jest niesamowity.
Nie no, po, po prostu bogactwo. Bogactwo smaków w jednym, a on jest tak delikatny, jak y, najbardziej delikatny y, pasztet jakiś taki tego typu, bo on jest tak zmielony dobrze.
I wiecie co?
Powinien być.
Jeszcze jedna rzecz.
Mm.
Ludzie bardzo często robią krokiety w panierce. I wtedy są jakieś takie mdło, mdłe.
Mm.
A tu po prostu jest dobre.
Za dużo. Mm.
życzę smacznego i bardzo Wam dziękuję.
Już nie przeszkadzajcie.
No właśnie, dziękujemy bardzo.